Stal przed spotkaniem plasowała się na czwartej pozycji w ligowej tabeli, Hetman był dziesiąty. Mecz od samego początku przebiegał pod dyktando gospodarzy, którzy raz po raz atakowali bramkę Stali. Ataki w końcu przyniosły efekt w trzydziestej minucie, gdy Przemysław Gałka wykorzystał zamieszanie w polu karnym gości i trafił bramkę. Niespełna osiem minut później było już dwa zero, znowu Gałka, tym razem wykorzystując prostopadłe podanie z głębi pola od Kycki. Druga połowa rozpoczęła się od ataków gości wykorzystujących czas rozluźnienia zamojskiej drużyny, co w pięćdziesiątej drugiej minucie przyniosło efekt bramkowy i było dwa jeden. Po okresie naporów gości na indywidualny rajd zdecydował się Czady, który po minięciu kilku zawodników Stali strzałem pod poprzeczkę podwyższył na trzy jeden. Na odpowiedź gości nie trzeba było długo czekać. Już po niespełna minucie zawodnicy Stali wykorzystali niezdecydowanie zamojskich defensorów i było trzy do dwóch. Gdy publiczność zgromadzona na stadionie przy ulicy Królowej Jadwigi myślała o ciężkiej końcówce i walce Stali choćby o remis, znowu przypomniał sobie Gałka, który świetnie odnalazł się w polu karnym i zdobył bramkę na cztery do dwóch. Nie sposób pominąć też, że sędziowie w tym spotkaniu nie uznali dwóch bramek dla Hetmana, dopatrując się pozycji spalonych. Hetman w następnej kolejce wyjeżdża do Chełma zmierzyć się z tamtejszą Chełmianką. Trzymajmy kciuki za naszą drużynę.